Kasjusz po swoim pojedynku z Tomkiem Adamkiem. No emocje na pewno duże, natomiast jak ocenisz ten pojedynek, bo ty jednak uśmiechnięty wychodziłeś z klatki.
Wiesz, no federacja trochę tak no nie dopracowała, nie mam żalu, bo fajna gala, super, ale powinni dopracować to, no zobacz, ja mam tu zobacz, na niebiesko, czerwony strój, a wiadomo, że sędziowie aż tak nie patrzą na taką małą tasiemkę. Ja czerwony, czerwony wygrywał i oni dla czerwonego, a Adamek był czerwony. No i wiesz, no to kurwa, nie wiem, czy protest składać, czy nie. Zobaczę, no bo nie będę robił pod górę federacji, bo spoko, ale no wiesz, jak on boksu nie zna. Ty, tak, kurwa, szuka, nie wiem, co on szukał, butelki z piwem czy co? Ty, sędzia mu kilka razy zwracał uwagę, powinien być odjęty punkt. Ale to by była deklasacja, no ale i tak jak sędziowie sędziowali dla czerwonego, a on był czerwony, bo miał tasiemkę tutaj, a wiesz, a ja czerwony strój i widzieli, kto wygrywał. Don Kasjo król na czerwono, no to dla czerwonego, no i wiesz.
Kasjusz, co mówiłeś Tomkowi podczas walki, bo kilka razy, wiesz, jakieś tam słowa rzucałeś do niego.
No powtarzałem, bo on chyba nie słyszał to, co sędzia mu mówi, że za nisko głowa, że wyżej te ciosy, że za nisko głowa. Kilka razy mu zwracał uwagę. On nie umie boksować, ty, tyle lat, a on kurwa za nisko głowa. No to ja amator, no to jeszcze jakbym tak zrobił, a ja nie robiłem tak. Wiesz, no 100% czerwony wygrał, tak, czyli słusznie sędziowie zasędziowali, no to właśnie teraz nie wiem, czy protest powinienem, bo ogólnie dobrze zasędziowali, bo ja byłem na czerwono, nie? Czerwony wygrał.
Słuchaj, miałeś taki moment w pierwszej rundzie i to chyba zapadnie wszystkim w pamięci, jak naprawdę takim czystym prawym po tym lewym prostym trafiłeś Tomka. Poczułeś to na rękawicy, że go trafiłeś?
Tak, bo tak się wycofał, ale był trochę taki, kurde, lepiej się przygotowywałem z Mateuszem Milem, nie? Lepiej byliśmy przygotowani, trochę, kurwa, no ciężko, jak on jak mantra pierdoli, lewym prosty te doły, no i czasem za długo czekałem, wiesz. Dawałem mu, no dawaj, taki byłem chętny, no dawaj, dawaj te doły, jeszcze to powtarzałem, dawaj, dawaj, co, gdzie te doły, gdzie ten szybki lewy, no to mu powtarzałem, no i wiesz, może za mocno se wbiłem w głowę, żeby mu pokazać, że chuja tymi dołami zrobi, zamiast atakować, bo kilka tam akcji naprawdę go trafiłem tym prawym. Fakt, schylał się za mocno, kilka razy dostał reprymendę, sędzia powinien mu odjąć punkt, bo ja akurat byłem przygotowany na te sierpy i ja no akurat to mijał, ale jak on tak butelki z piwem szukał na dole, no to widzisz.
Kasjusz, tyle o samym pojedynku, natomiast sądziłeś kiedyś, że zawalczysz dla takiej publiki na takim stadionie, że gala freakowa odbędzie się na Stadionie Narodowym?
Na pewno nie sądziłem, bardzo się cieszę. Wkurwiony jestem też na Turskiego, mam nadzieję, że go wypierdolą, bo słabo to jest, że wiesz, przyjechała do mnie rodzina, pierwszy raz mama była na Narodowym, a on kurwa nie podchodzi z mikrofonem, żeby powiedzieć coś, podziękować mamie, że przyjechała. Wiesz, specjalnie taką piosenkę zmieniłem, a on se kurwa wychodzi, bo z Borkiem tylko gada, bo jego szefem. No to słabo w chuj.
Słuchaj, teraz możesz podziękować mamie, twoje słowa.
No dziękuję, mamusiu, że przyjechałaś. Buźka.
Słuchajcie, Kasjusz Życiński, dzięki bardzo.
Dzięki, hej.